Witam wszystkich serdecznie. Moje gołębie jak zwykle zamiast latać chodzą po ziemi, tak jak jeden kolega zauważył, słusznie. No tak teraz latają, o właśnie. Fajnie, nie? Ja uważam, że to jest część przyjemności, ale jak ktoś uważa, że gołębie mają tylko latać, no to widocznie nie, nie trzymam nigdy gołębi. Piję sobie teraz kawkę, a gołębie tak latają, o. Przyjdzie czas, będą latały, tak jak w zeszłym roku latały. I w tym roku też będą latały. Nie ma co pokazywać tam specjalnie teraz. No jest, jest, jest trochę młodych, naprawdę. No odpukać, no nie chcę pokazywać, bo jest naprawdę bardzo dużo. Później pokażę, przebiorę. Yy, zaobrączkowałem w sumie chyba ze sto sześćdziesiąt gołębi już. Nie? Na pewno, na pewno. U samych Budapesztów już zaobrączkowałem ponad sto. I no i zobaczymy co dalej. No. Jajek jeszcze jest pełno. Będą się kluć znowu na dniach teraz. A Budapesztów ten, a Murzynów, czaposzy tutaj, zobaczcie, już takie, już naprawdę jest tego fajnie, bo jest dużo. Niektóre są fajne gołąbki. W perłowych mam fajne ptaki też tam wychodzą. O, tu fryga sobie, czaposz sobie latał. Młody, a tam usiadł. No, frygają sobie same, jak się zrywają, to ich się zrywają. O, i, i pantosz się zerwał, zaraz zobaczymy. O, pantosz tu jeden leci. O, tam poleciały. O, latają tutaj czaposz, chyba, no, młody czaposz. Ja ich nie muszę ganiać na razie, niech się same zrywają. No, ale zobaczymy, gdzieś poleciały, nie widzę ich. O, tutaj u góry są. Są bardzo lotne ptaki, pójdą do góry.
No ładnie tam śmigają, widzę u góry. Nie wiem, czy ich tak słońce mi tu świeci. Bym wam pokazał. Gdzie one są? A, tam są gdzieś. No, ale nieważne. Przyjdzie czas, będą, będą lata, latały. Na razie nie. Na razie sobie mają tutaj, o. Tutaj mnie muszą sobie chodzić po ziemi. No, raz dziennie ich ganiam, raz dziennie takich lekko ruszę tylko. A tak to nie, tak to ich nie ganiam. Jeszcze muszą czekać. Muszę tam posprzątać w tym, w tych gołębnikach znowu. Żywopłot muszę przyciąć. Trawę muszę kosić. Oj. No ale to nic. Teraz mają być upały niby, zobaczymy. O, czaposz przeleciał. Fajne wychodzą. Takie w miarę osiem, siedem, jeden jest sześć na sześć równiutki. Jest ich chyba dziesięć albo tam jeszcze jajka chyba ze cztery zebrałem chyba tutaj pod murzyny. Będzie też ich z dwadzieścia na pewno. Jeden wyszedł cały czarny. Później tam go pokażę. No cały czarny wyszedł skubany. Pozdrawiam wszystkich, bo tu sąsiadka idzie. Pozdrawiam wszystkich, na kawę do mnie posiedzieć na ławce. <laughs> Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się.